Witam wszystkich. Jak to mówią, jak nie urok, to sraczka. <clears throat> No i też tak się ostatnio peszek coś nas trzyma, bo najpierw poszedł siłownik przy bronach. Yy, no ostatnio tutaj się urwało. Jak wracałem, no nie jak wracałem, jak, jak wykończałem pole i wracałem na, na takim właśnie kikucie wiszącym, tu jeszcze wisiało. Ledwo co dojechałem do domu. No a ostatnio uprawiam sobie drugim agregatem i wracam do domu i się niemiła niespodzianka okazała, gdyż tutaj poszedł przewód od oleju. No i trzeba będzie ten przewód wymienić, a to nie jest taka prosta sprawa. Trzeba będzie zdjąć podłogę, żeby go wymienić całego. Bo jakieś tam sztukowanie nie ma sensu. Żeby wymienić go, no to trzeba będzie tu właśnie, jak wcześniej wspomniałem, zdjąć podłogę, a żeby zdjąć podłogę, to trzeba zrobić porządek w tym burdello. No, wydmuchamy tu za pomocą sprężarki, te lumpeksy się wypieprzy. Ja tam nie gromadzę jakichś śmieci w traktorze, ale nie powiem kto zawsze uważa, że się wszystko przyda i wszystko znosi do traktora. No, a to jest właśnie ten drugi agregat. Yy, no, a ciągnik, ciągnik był obrzygany, także jak, jak poszedł ten siłownik przy, przy bronach, to był tak obrzygany, że nawet z przodu olej go obrzygał, tak, takie, taka fontanna była. Yy, no ale próbowałem to umyć, no i raczej wodą oleju się nie zmyje, nawet myjką ciśnieniową, więc stwierdziłem, że poczekam, aż się przykurzy, się piękny kożuszek zrobi i się wtedy to zmyje. No i tak też właśnie się stało, nie zdążyłem zmyć, bo właśnie ta tutaj awaria wystąpiła. No ale no chyba najpierw będziemy musieli tę awarię yy, naprawić, że tak powiem. No, no ale zabieramy się teraz do, powiedzmy, porządku.
Hmm, a więc to tak wygląda wnętrze traktora pozbawione wszelkich śmieci. Interesujący widok. Trzeba go uwiecznić, bo nie wiem, czy przyjdzie mi jeszcze coś takiego w życiu oglądać. No nic, zamkniemy okno. Okno. Zamkniemy drzwi. Bo jak wiadomo, od przeciągłej klimatyzacji ludzie umierają. No, a teraz zabieramy się do demontażu podłogi. Mamy tutaj taki szczwany sposób, żeby się nie pomieszały śrubki. Podpisane są. To jest akurat nie nasza, że tak powiem, sprawka. To się poprzedni właściciel próbował dostać. No, więc lecimy z koksem. No, a tutaj mamy taką dziwną sytuację, bo siedemnastka nie pasuje, jest za duża. Piętnastka też nie. I trzeba było znaleźć jakieś dziwne mongolskie klucze. Dobrze, że coś takiego było. Ale dziwi mnie to, że takie dziwne, że tak powiem, tutaj śruby są zastosowane. W końcu przecież to miało, że tak powiem, być proste jak budowa cepa w owych czasach. No ale dobrze, że, że się ma takie rzeczy, to, to się odkręci. No więc sprawa wygląda na poważniejszą niż się z początku wydawała. Skorzystaliśmy tutaj z doświadczenia poprzednich użytkowników i, że tak powiem, odgięliśmy to. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać, ale nie jest za ciekawie, bo ta rurka, która tutaj pękła, o ta, ona tutaj zakręca, idzie tam. Mm, jakby tu wam pokazać. O, i wchodzi tam, wchodzi tam do skrzyni. No i tutaj będzie heca, żeby ją wymienić. To się wydawało hop siup, a to jednak hop siup nie będzie. No zobaczymy, co dalej z tym fantem.
Jednak nie jest tak strasznie, jak się tego spodziewaliśmy. Ktoś, kto się zna na mechanice, w przeciwieństwie do mnie, wytłumaczył mi, że tutaj wystarczy zdemontować pompę od wspomagania. O, oczywiście najpierw spuścić paliwo, odkręcić ten zbiornik i tam ponoć jest dojście całkiem spoko. O, więc myślę, że damy radę. Także widzimy się za, za jakiś czas. Ano, teraz nie mam pojęcia, jak się dalej do tego zabrać. To już jest <laughs> nieco trudniejsze niż zdjęcie zbiornika z paliwem. No, ale będziemy kombinować. Widać, nie widać, widać, coś tam widać. No więc zdemontowaliśmy pompę. Dostaliśmy się tutaj do środka, żeby tą rurkę tutaj odkręcić i ją wyjąć. Ale ile ta Franca napsuła krwi, żeby ją wyciągnąć. Trzeba było jeszcze z drugiej strony odkręcić filtr oleju. Ale to nie wszystko. No, oczywiście poza demontażem podłogi, teraz i tak nic nie widać. Rur- ta rurka była pęknięta. Przepraszam za moją wadę wymowy. No, tak ta Franca wygląda. Zapękła. Ale ile to się człowiek namęczył, żeby tą Francę zdemontować. Ale żeby zamontować, to jeszcze gorzej. No ale na szczęście mamy tutaj taki wunsz. I zobaczymy, może zamontujemy wunsz. Może będzie łatwiej. Ale to już jutro.
The next day.
No więc założyliśmy przewód zamiast rurki. Tak jak wcześniej wspominałem. Teraz bierzemy się do zakładania filtra i będziemy to wszystko przymierzać. Ale co by nie było za słodko, To jak oni coś wymyślą, to niech mnie strzeli. No więc tak, przewód założony. Jest nieco wygięty, co prawda, no ale miejmy nadzieję, że, że to ciśnienie nie jest takie potężne, żeby go jakoś szybko uszkodzić. To jest solidny, solidny przewód, a poza tym ta rurka też była fest powyginana pierwotnie. No i będziemy teraz zakładać całą resztę. Znaczy, no może nie całą resztę. Najpierw założymy pompę i zobaczymy po prostu, czy to będzie sprawowało swoją rolę. A jak nie będzie nigdzie ciekło, no to po prostu założymy całą resztę, no i, i zobaczymy, jak to będzie śmigać. Właśnie zbliżamy się do końca tej epopei. Zakładamy blachy. A ile to krwi napsuło, to aż szkoda szczępić ryja. No ale odpaliliśmy, sprawdziliśmy. Wężyk spełnia swoje zadanie. Także będzie dobrze.